Oto jedzie tam SM42 6DG w stronę Dąbia. Może RP1. Leci. RP1. Piękna SMK poleciała w stronę Dąbia. Czekamy na następny. Oto jedzie tam TLK Staszic z lokomotywą spalinową SU. RP1. Króciutkie. Jedzie Intercity do Lublina. I pojechał i czekamy na TLK Włókniarz. Oto IC Górski do Hrubieszów Miasto. Jedzie przed Włókniarzem. Może RP1 EU160? Leci. EU160 020. Pięknie poleciał. I ostatni Błazeli. Więc czekamy na TLK Włókniarz. Leci Włókniarz z siódemką. Może RP1. O, było RP1 króciutkie takie. Same stare wagony do Szczecina Głównego. Więc na razie, do zobaczenia.